Witam cię, Mateuszu.
Witaj, Piotrze. Zastanawiam się, jak ci szło przegryzanie się przez kolejne punkty. Już tydzień temu mówiliśmy, że będzie ciekawie.
To nareszcie są jakieś konkrety i papież przestał wreszcie tłumaczyć, o czym będzie mówił i przechodzi do sedna.
Jakiego sedna?
Mówi, jaka jest relacja prawdy i miłości.
Ale czy chodzi tylko o relację prawdy i miłości?
O, nie, nie, doprowadził nas.
Wiara się zgubiła? Bo teraz by trzeba było powiedzieć, dlaczego w ogóle papież porusza temat miłości.
Tak.
Skąd ta miłość się mu wzięła?
Od świętego Pawła.
No.
Zacytował taki fragment.
Ty to lubisz, jak jest święty Paweł, no nie?
Uwielbiam. Zacytował świętego Pawła z listu do Rzymian, rozdział dziesiąty, wers dziesiąty, łatwo zapamiętać, dwie dyszki. Sercem przyjęta wiara.
Tak.
I kiedy sobie to analizowałem, to mówię, papież mówi o tym, o czym my mówiliśmy już chyba w Adwencie. Mówi, jakim zmysłem, jakiego zmysłu należy używać, jeżeli mówimy o wierze.
No właśnie, bo tu trzeba było jeszcze wrócić chyba do zdania wcześniejszego, że jeżeli mówiliśmy o prawdzie i tą prawdę umieściliśmy w przestrzeni wiary, wiara miała nam pomóc w odkryciu prawdy, to teraz trzeba zrozumieć, w jaki sposób wiara poznaje. I odpowiedź papieża jest przez miłość. Wiara działa przez miłość. To, co teraz powiedziałeś za, za świętym Pawłem. Czyli tak naprawdę ta miłość jest nam potrzebna do tego, żeby wiara mogła poznawać.
Mówisz to tak w trudnym językiem. Dlatego to sprowadziłem do tego zmysłu. Jak chcesz poznać świat, to posługujesz się oczami. Jak chcesz poznać muzykę, posługujesz się zmysłem słuchu.
No.
Jak chcesz poznać jakieś takie, nie wiem, struktury powierzchni, posługujesz się zmysłem dotyku.
No.
A czym się posługujesz, jak chcesz poznać wiarę?
No właśnie. I teraz ty to chcesz sprowadzić do zmysłu, tak?
Ja się posługuję takim obrazowym słowem, że zmysł, tym takim narzędziem do poznawania wiary dla papieża za świętym Pawłem jest serce, czyli, uwaga, miłość? Czy tylko?
Nie. Nie, nie. Właśnie o to chodzi, że serce tu jest dużo szersze niż nam się wydaje.
Tak.
Dlatego się boję tego porównania do zmysłów, bo to nie jest zmysł, tylko cały człowiek.
Po to mamy dopowiedzenia, <laughs> żeby to dopowiadać. I to też mi się podoba, bo od razu papież mówi, ale czym jest to serce?
No nie?
Właśnie dokładnie to samo pytanie. Czym jest ten zmysł? No i mówi, że to jest wnętrze człowieka. To jest to całe centrum dowodzenia człowieka. I co tam jest? Tam są te trzy trybiki. Duch, dusza i ciało. Nie? To jest wnętrze.
No albo inaczej, rozum, wola i uczucia, no nie? Czyli...
Bardzo super to jest. I papież to też w kolejnym akapicie.
A wiesz, z czym mi się to skojarzyło? Nie wiem, czy ty pamiętasz, lata temu mieliśmy taki film, który pokazywał, jak człowiek podejmuje decyzje wewnętrznie.
Tak. Tak, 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 tak.
No nie? Gdzie właśnie było tak rozczłonkowane to wnętrze człowieka, że był rozum, były uczucia, emocje, wola i oni dyskutowali ze sobą, co zrobić.
Chyba się to nazywało Wielka Rada. To jest taki film katechetyczny.
Tak, coś, coś takiego, tak, tak, tak.
Przy jednym stole siedzą te wszystkie y, zmysły, czy te postacie.
No i, i spierają się, jak podejść. A potem była taka bajka, kreskówka i rodzice to często dzieciom puszczają. Emocje? Coś takiego, że w człowieku są różne emocje. Jedna emocja gdzieś ucieka, chodzi po świecie. Wiem, że mój brat to pokazywał swoim chłopakom, sześć i siedem lat. No i doskonale mu to ten film posłużył do rozmów, dlaczego nie powinni tak postępować, a powinni postępować inaczej. Także to też podpowiadamy.
No, także tu papież, papież wchodzi w taką już głęboką kwestię człowieka, bo w samo wnętrze, no nie? W to, co jest gdzieś w nas.
Tak. I super to powiedziałeś. Rozum, wola, uczucia.
Papież powiedział, to ja tak tylko za papieżem.
O, dziękuję ci za twoją skromność. Ale papież od razu do tego połączył, skoro rozum, to co? To prawda. Skoro uczucia, no to mniej więcej ten świat miłości. A wola? Co papież tam dopisał?
To decyzja, wolność.
Za co odpowiada wola? Za przemianę człowieka.
Tak, bo to są te momenty decyzji. Wola podejmuje decyzję.
Tak, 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 tak.
Nam się wydaje, że rozum, ale to nieprawda.
Dokładnie. Wszystkie te książki o zarządzaniu sobą w czasie, samodoskonaleniu, wola.
Tak.
Możesz mieć najlepsze przemyślenia, ale jak nie masz woli wcielania tego w życie, to zostajesz tylko z przemyśleniami.
To nic nie daje. Tam jest ładnie powiedziane, to, to jest w ogóle, to pokazuje, jak papież szeroko patrzy w tej encyklice, bo on mówi wprost, że jeżeli wszystkie te wymiary są zespolone ze sobą, to wtedy dopiero zaczyna się otwieranie człowieka na prawdę i ta prawda zaczyna działać w człowieku. Nie? Czyli sama wola też nie wystarczy, bo na przykład ja mam wolę zmiany, tylko będę to robił zupełnie nie tam, gdzie trzeba.
Ale w złym kierunku.
<laughs> Bo rozumem nie przemyślałem. No nie? Więc wszystko tu jest ważne, każdy element. No nie? Nawet te uczucia, które papież mówi, no też są ważne, bo, bo czasem może być tak, że, że może byśmy nawet mieli i wolę, i może nawet mamy już przemyślenia, ale brakuje nam takiego, takiej iskry, no nie? I uczucie wtedy jest tą iskrą. No nie? Ktoś mnie zainspirował, ktoś coś zrobił, że, że poczuję takie emocje, które mnie poprowadzą dalej.
Podoba mi się kolejny punkt, w jaki papież nas prowadzi. Mówiliśmy o tym wcześniej, że prawda pomaga nam wierzyć. Odkrywanie prawdy pomaga nam wierzyć. A w tym punkcie papież mówi, że miłość pomaga nam wierzyć. I papież mówi więcej. Miłość wnosi pewne światło w nasze pojmowanie rzeczywistości. Ja tam ostatnio mówiłem, że żeby dotrzeć do takiej prawdy o czymś, to trzeba zbadać sens tego, wrócić do początku, jak, niejako. A papież mówi, że dzisiaj miłość też będzie takim narzędziem. Z perspektywy miłości na coś popatrz, czy warto. To mówił Jacek Walkiewicz. Nie zawsze to, co się opłaca, warto i nie zawsze to, co warto, się opłaca.
Tak.
I miłość jest czymś takim, że to może być prawda, ale miłość powie, nie idź za tym.
No właśnie, bo to papież tu, to, to jest potem pod koniec już tak naprawdę, ta relacja prawdy i miłości już samej i dlaczego ta miłość w relacji do prawdy jest taka potrzebna. Ale wcześniej jeszcze papież się zatrzymuje na takim sposobie poznawania i pokazuje, że to, jak on rozumie miłość, nie można sprowadzić do samego uczucia.
Tak, i tu jest przykład, który pewnie lubisz.
To jest bardzo ważne. <laughs> Chodzi ci o, o Wittgensteina, tak?
Tak, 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 tak.
<laughs> No, obaj mieliśmy z nim do czynienia <laughs> i z jego książką.
Koło wiedeńskie, koło wiedeńskie.
Tak, natomiast nie, nie, bardziej bym się chciał skupić, bo szkoda wchodzić w taką filozofię nauki.
A, a sorry, dopowiedzenie. Co pamiętasz o tym Wittgensteinie?
Indukcję.
A co to znaczy?
Sposób prowadzenia nauki, który polega na tym, że my sobie analizujemy rzeczywistość i pojedyncze przypadki i wyciągamy z tego ogólną zasadę.
Pojedyncze przypadki? A czy ja dobrze pamiętam, że Wittgenstein mówił, żeby wykasować z naszego języka niepotrzebne słowa?
Też, bo to też był ekspert od języka.
Tak, bo czasami piszemy zdanie i używamy a gdzież, a ponieważ, a dobrze by było, a on mówi, wszystko to trzeba wyciąć. Merytorycznie, elegancko.
To była metodologia nauk, no nie? Tam się wszystko opiera na bardzo konkretnym wartości każdego słowa.
Tak.
To gdyby tak chcieć stosować w codziennym życiu, to by się <laughs> chyba człowiek wykończył. <laughs> Ale to zawsze jest dobra wskazówka. Znaczy, to był wielki człowiek też ten, ten filozof, więc...
To wracaj do tego, co on powiedział,
Natomiast to, co mi się podoba, to to, że papież potrafi pokazać y, takie skróty myślowe, które się pojawiają w świecie. Papież się akurat odnosi do filozofa, ale myślę, że my się możemy odnieść dzisiaj do świata, gdzie często jest takie coś, że wiarę się sprowadza do emocji, do uczuć, do czegoś, co jest niemierzalne, że tak powiem, w żaden sposób. Papież mówi, nie, to nie tak. Że jak mówimy o wierze, która jest oparta na miłości, czy tak jak mówiliśmy za świętym Pawłem, że to miłość pozwala tak naprawdę wierzyć, to to nie jest coś, co jest oparte na emocjach, tylko coś znacznie głębszego, bo dotyka całego człowieka. A emocje są tylko gdzieś tam na początku na przykład, albo gdzieś w trakcie, ale nie są wiarą i nie są sposobem na wiarę.
albo częścią tego. Miłość nie wyczerpuje się tylko w emocjach.
Tak, dokładnie. I, i to, to jest bardzo ważne, bo to zupełnie inaczej.
Ale powiedz to, co powiedział ten Wittgenstein.
Co takiego?
To porównanie.
A, że wiarę porównał do zakochania, tak?
Wierzenie.
Wierzenie.
Wierzenie. On wierzenie, czyli przyjmowanie czegoś, jakieś przekonanie o czymś, mówi, to można porównać do zakochania, to jest bardzo subiektywne.
Tak jak zakochanie bywa subiektywne. No, cały świat jest kobiet, ale mężczyzna zakochany, ta jedna, jedyna. To jest jego subiektywny wybór. Ja sobie to porównałem do zakupu książki. Wchodzisz do jakiejś księgarni, bierzesz książkę, czytasz dwie, trzy, cztery strony i naprawdę trafiasz na rewelacyjny fragment i mówisz, cała książka będzie super.
No, a to było tylko dobry wstęp kogo innego. <laughs>
A potem, <laughs> a, a po, potem w domu czytasz całość i mówisz, no są super treści, są super strony, ale inne są słabsze.
A nie autora.
I to już jest prawda o całej książce. To już nie był ten moment zakochania w tej mojej książce, kiedy ją kupowałem, tylko takiego przepracowania, spojrzenia na całość. Ze zrozumieniem.
No, dokładnie. No i tutaj tu jest to, co myślę takie bardzo ważne, że papież pokazuje miłość jako sposób na to, żeby człowiek pokonywał siebie samego. Gdzieś potrafił otworzyć się, wyjść z siebie. No nie to, co myśmy mówili, że z prawdą jest najtrudniejsze, że przyjęcie prawdy wymaga ode mnie wyjścia, no to tutaj miłość staje się środkiem do tego.
Tak.
To, co ty mówisz, że w końcu jest konkret.
Tak, tak, tak.
<laughs> No nie? Że w stronę prawdy idę miłością. To jest bardzo piękne, naprawdę.
I myślę, że papież miał cel w tym, żeby nam przytoczyć jakieś zdanie o tym zakochaniu. Miałem ostatnio możliwość pomagać przy spisywaniu protokołów małżeńskich, czyli widziałem osoby zakochane w sobie. Ale też mam okazję w czasie wizytacji z księdzem biskupem spotykać pary małżeńskie, które mają pięćdziesiąt lat po ślubie, dwadzieścia pięć lat po ślubie. I oni nie są na tym etapie zauroczenia, zakochania, pierwszych uczuć, tylko są na etapie, kiedy miłość przeprowadziła ich przez życie. Poznali prawdę o sobie, poznali swoje najsłabsze strony, poznali swoje dni, kiedy się kłócili, poznali swoje reakcje. I stąd ta miłość, która ich łączy, pomogła im poznać prawdę o sobie. I,
Albo, i to jest, myślę, bardzo ważne, przyjąć prawdę o sobie.
i dlatego mówiliśmy, że wola też tam będzie.
<laughs> No.
Do tego papież idzie. I sobie narysowałem taki skrót. Miłość prowadzi do prawdy, a prawda prowadzi do jeszcze większej miłości. Ja teraz mówię w tym obrazku o ludzkiej miłości, o ludzkiej prawdzie, a papież nagle robi pstryk na palcach i podnosi to wszystko na relację człowiek-Bóg.
Tak.
I gdyby Pan Bóg oceniał nas tylko surowo po sprawiedliwości i tylko według zasad i prawdy, to my jako ludzkość, jako naród wybrany, jako ludzie wierzący, jako chrześcijanie, wiele razy daliśmy okazję Panu Bogu do tego, żeby powiedział: dziękuję, kończymy tę bajkę.
No.
A, ale jednak Bóg kieruje się miłością i Bóg przebacza.
No właśnie. I teraz tu jest, myślę, cała istota tego wprowadzania miłości w relację do prawdy. Że prawda to tak ładnie brzmi, no nie?
Mhm.
Że coś jest prawdziwe, albo powiem komuś prawdę. Nie wiem, czy ty pamiętasz, jak biskup Ryś był jeszcze rektorem seminarium i mówił kiedyś kazanie na świętego Stanisława w, na katedrze Wawelu i powiedział, że nigdy nikomu nie wolno mówić prawdy bez miłości.
Pamiętam, tak, tak.
Dlaczego? Bo zabija, albo może zabić.
Tak, tak, tak.
No nie? I to, co papież tu robi z tą miłością, no to jest właśnie to, że prawda staje się wtedy możliwa do przyjęcia i mało tego, może człowieka poprowadzić dalej. No nie? To cała ta encyklika, mam wrażenie, że jest tak skonstruowana, żeby pokazać, że człowiek może iść gdzieś dalej. Nawet tutaj to pada, no nie?
Ciekawe.
Że jest wspólne patrzenie przed siebie i otwarcie się na drogę, która jest przed człowiekiem. Ta miłość i prawda, jak są razem podane, to wtedy stają się źródłem takiej siły.
Tak. Miłość jakby poszerzała działalność, zakres działania prawdy i dlatego papież cytuje tu papieża Grzegorza Wielkiego i mówi tak, miłość niesie nową logikę.
Tak.
Bo według prawdy, według zasad to już nie ma sensu. Ale Bóg mówi, ale miłość jeszcze daje nową przestrzeń do realizacji tej prawdy.
No, nawet więcej mówi, bo mówi, że miłość to jest pierwotne poznanie. Jest przed prawdą. To jest ciekawe. Tu jest wprost odkrycie miłości jako źródła poznania stanowiące pierwotne doświadczenie każdego człowieka. Pierwotne to jest pierwsze, no nie? Takie najbardziej źródłowe. Czyli tak jakby człowiek najpierw poznawał wszystko miłością i dzięki temu poznaną miłością prawdę może przyjąć.
Tak.
To jest...
A czy to by zakładało, teraz mam taką myśl, że miłość może zawiesić jakieś prawdy?
No właśnie, jest pytanie, czy, czy, czy tak, tak, tak.
W przyjmowaniu, nie? Że ze względu na miłość mogę jakąś prawdę odrzucić?
No to dam ci przykład. Bardzo prosty. Miłosierdzie. Jaka jest prawda, a jaka jest miłość? I co wygrywa?
No prawda jest taka, że jestem winny.
I zasługuje na karę. A co robi miłosierdzie?
Przebaczam.
Podnoszę. Nie karzę.
Ale to jest fajna, super ekstra. Ja nie zawieszam prawdy, ja nie odrzucam prawdy, tylko ja ją poszerzam.
Nie.
Pokazuję w tej prawdzie o sprawiedliwości coś więcej.
Pokazujesz, że prawda jest, yy, prawda jest głębsza. Dzięki miłości mam wrażenie, że prawda staje się głębsza.
Mhm.
To jest tak, jak ty teraz mówisz cały czas o sprawiedliwości, no nie? My, jak myślimy o sprawiedliwości, to jest tak, jak ty teraz mówisz. Że yy, zrobiłeś to, za to jest to, więc należy ci się to, no nie? Coś dobrego, dobro, dobro, złe, złe, złe. Natomiast jak mówimy na przykład o sprawiedliwości Pana Boga, że Bóg jest sprawiedliwy, to chodzi o to, że y, za zło da zło?
Czy że za zło da miłość?
No to tak jakbyś mówił w Starym Testamencie i Nowym Testamencie. W Starym Testamencie za zło dawał zło. Jeśli mogę tak powiedzieć, jak nie popełniłem herezji.
<laughs> No nie, sprawiedliwość Boża to jest zawsze miłosierdzie.
Ale żeby to też nie było naiwne, że mogę robić co chcę i tak będzie miłosierdzie.
Nie, nie, to nie jest naiwne, bo to, to, że Bóg obdarza człowieka miłosierdziem, nie znaczy, że człowiek już nic nie musi robić. Bo to też tak, to, to możemy dopowiedzieć przy okazji, bo takie może być myślenie, że skoro Pan Bóg jest zawsze miłosierny, czyli zawsze kocha, to znaczy, że ja mogę robić co chcę, nie ma konsekwencji. To tak nie działa. Z Boga, ze strony Boga jest gotowość do tego, żeby mi wybaczyć, przyjąć i tak dalej. Ale z mojej strony jest y, potrzebny ruch, że przyjmuję wybaczenie i idę z Panem Bogiem. I to jest ta miłość, która odkrywa prawdę i idzie dalej. Wychodzi poza swoje. A jak powiem sobie, a to ja tak do końca będę sobie już robił po swojemu, to po pierwsze y, miłość mnie nie pokierowała w stronę prawdy i mnie nie otworzyła na nic nowego.
Bardzo mi się spodobał ten przykład o tym miłosierdziu. No to jesteśmy w tym etapie papieskiego prowadzenia nas, że mamy prawdę, mamy miłość i ta miłość bardzo współgra z prawdą.
Musi być razem. To warto zapamiętać.
No dobra, to gdzie ta, gdzie ta wiara teraz?
No właśnie. I teraz gdzie jest wiara? <laughs> Się zgubiła trochę.
No niby trochę tak, ale masz to?
No.
Tą wiarę?
Znaczy no cały czas, bo żeby dobrze rozumieć, wiara jest u źródeł. Yy, no.
Już mam. Bo ta miłość czyja? No Pana Boga.
No tak, no to tak, bo cały czas szukamy takiej prawdy fundamentalnej, tej powiedzielibyśmy uniwersalnej, czyli szukamy Boga.
I to jest ten obszar wiary.
Ale to, to jest tak poukładane ładnie, no nie, że wiara dzięki miłości odkrywa prawdę.
I wiara dzięki prawdzie odkrywa miłość.
Tak.
Dzięki miłości i prawdzie odkrywasz wiarę. I papież
To się wszystko łączy. <laughs>
z różnych stron nam próbuje to pokazać, że to ma głęboki sens, jeśli jest razem i nagle sięga do, nawet nie wiem jak to się czyta, Saint Terry i przywołuje cytat ze średniowiecza.
Tak.
I mówi,
Łatwiej było powiedzieć, że do Wilhelma. <laughs>
to jest Wilhelm?
Tak, Wilhelm Santeri. <laughs>
No to Wilhelm mówi, cytując fragment z Pieśni nad Pieśniami, gdzie mówi, jak patrzymy na świat, najczęściej mamy jedno oko, drugie oko, ale jeden obraz.
Tak. Tak.
I teraz jednym okiem dla niego jest wiara, drugim okiem jest miłość.
Miłość.
I to nam daje jeden obraz świata, jeden obraz mnie samego, jeden obraz rzeczywistości.
Ja bym tu dopowiedział tylko, bo to papież, myślę, że tu każde słowo ma, ma znaczenie. Jedno oko to jest rozum wierzący. Czyli mam wrażenie, że to jest, papieżowi chodzi o to, że to jest ten moment, kiedy wiara spotyka się z prawdą. To, co było tydzień temu.
Tak, tak, tak.
Drugie oko to jest miłość, to co dzisiaj papież dołożył.
Tak.
I co spotykamy na końcu dzięki temu, że oba, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, oboje oczu otworzymy.
No.
<laughs> Widzimy Boga. W tym momencie, według tego Wilhelma, człowiek zaczyna kontemplować Boga. Widzi Boga, spotyka Boga.
To jest rewelacja. Zobacz, jak pięknie papież sięga do skarbnicy Kościoła, do tej treści. My byśmy dzisiaj, chcąc przypodobać się współczesnemu człowiekowi, powiedzieli, że to nie pieśń nad pieśniami, dwa oka patrzą na świat, tylko była ta reklama, było serce i rozum. <laughs>
Tak, ale popatrz, bo to papież tu ciekawych rzeczy używa jeszcze. Tak już podsumowując może, dlaczego ta miłość jest taka ważna. Bo tu co prawda Wilhelm porównał to do dwóch oczu, no nie? Że jedno to jest to oko prawdy i wiary, drugie oko miłości, ale można by to było jeszcze nawet lepiej porównać, że my patrzymy i wiarą widzimy prawdę. Na przykład Bóg nam objawia jakąś prawdę i na przykład nie jesteśmy, to co mówiliśmy tydzień temu, w stanie przyjąć tej prawdy, bo jest za trudna. Co sprawia, że ja tą prawdę jestem w stanie przyjąć?
No miłość.
Światło miłości. Światło miłości oświeca tak prawdę poznaną wiarą, że ta prawda staje się dla mnie na tyle wartościowa i cenna, że nawet jak jest trudna, to ją przyjmuję.
Czyli w świecie wiary nie ma miejsca na przymrużenie żadnego oka.
Nie. <laughs> Nie da się jednym okiem. <laughs> Trzeba całościowo. O to papieżowi chodzi, całościowo. To jest takie kluczowe słowo chyba tego, tych punktów.
I podoba mi się ostatnie zdanie, gdzie papież rozbija system, bo mówi, że chodzi o tą prawdę Bożą, chodzi o tą miłość Bożą, a to przekracza granice dziejów.
Tak.
To nie jest tylko twoje doświadczenie zamknięte na długości twojego życia. Musisz pamiętać o twoich przodkach, musisz wiedzieć, że będą też ludzie po tobie, a Bóg prowadzi. To jest rewelacja.
No i znowu papież wraca do tego, że, że tak naprawdę my jesteśmy cząstką długiej historii od stworzenia.
Że gdzieś idziemy, że gdzieś mnie to prowadzi.
Tak. Nie wiem, jak to się dzieje, że to się ciągle y, spotyka z liturgią niedzielną.
Co było?
<laughs> Bo nie wiem, czy dobrze słuchałeś w niedzielę czytań.
Co było?
Było od stworzenia do nowego Adama. <laughs> Cała historia dziejów, byśmy powiedzieli.
A to nie było o pokusach?
No to Ewangelia. Ale pierwsze czytanie było o stworzeniu człowieka i upadku, a drugie czytanie było o nowym Adamie. Czyli tym, który wszystko przywraca do początku, do pierwotnego stanu, no nie?
No ty to jednak jesteś proboszczem.
<laughs> Trzy pokusy są pośrodku, że tak powiem, między jednym a drugim.
Dzięki za dzisiejsze spotkanie.
Również do usłyszenia za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień. Cześć.